Największa choroba współczesności samotność i brak sensu. Dotyka to przede wszystkim ludzi tak zwanego Zachodu, do którego my się zaliczamy, i bardzo często dotyka młodych ludzi. I dzisiaj Pan Jezus daje nam w słowach swojej Ewangelii bardzo prostą receptę, jak nie być samotnym, jak nieustannie odkrywać sens swojego życia. I to głęboki sens. I mówi bardzo prosto: trwajcie we mnie, a ja będę trwał w was. Bardzo proste słowa. Trwajcie we mnie. Po prostu bądźcie ze mną, miejcie ze mną relacje, módlcie się. Miejcie czas dla mnie, a ja będę trwał w was. Co to znaczy, że Jezus będzie trwał w nas? To znaczy, że Jego miłość, Jego światło, Jego pocieszenie, ale też Jego potęga trwają w nas. Nigdy nie jestem sam, zawsze ze mną jest Bóg. Zawsze. Nawet wtedy, gdy popełniam błędy, nawet wtedy, gdy na zewnątrz, wokół mnie dzieją się bardzo trudne rzeczy albo nie jest tak, jak zaplanowałem. A zatem odpowiedź na to, czy można pokonać pustkę i samotność, w świetle dzisiejszej Ewangelii jest oczywista. Tak, tą pustkę wypełnia Jezus. Trwajcie we mnie, a ja będę trwał w was. I pamiętajcie o tym, że Jezus, który kocha wszystkich, bardzo kocha młodych ludzi. Bardzo. I bardzo chcę, żebyście doświadczali, żebyśmy my doświadczali, no ja już nie jestem oczywiście młody, ale żebyśmy doświadczali Jego po prostu miłości i sensu życia. On nadaje sens. I tego trwania w Jezusie, czyli trwania na modlitwie, posiadania czasu na modlitwę, życzę oczywiście Wam i sobie i serdecznie zachęcam Was do codziennej adoracji Najświętszego Sakramentu w ciszy. Nic nie gadacie, siadacie, klękacie albo siedzicie, tylko patrzycie. On patrzy na Was i w sposób tajemniczy Bóg działa w każdym sercu, a w młodym to już w szczególności. Wszystkiego dobrego.